Chcesz być wielki? Chcesz opanować swoją sztukę do perfekcji? Zrozum jedno. Talent to tylko iskra. Prawdziwy ogień rozpala dopiero czas i konsekwencja. 10 000 godzin to cena mistrzostwa. To godziny spędzone na doskonaleniu, na powtarzaniu w kółko tego samego, aż stanie się to częścią ciebie. Późne noce, wczesne poranki. Chwile, gdy czujesz zmęczenie, gdy nikt nie patrzy, gdy nikt nie chwali. To momenty, które decydują, kim będziesz. Większość ludzi rezygnuje, zanim tam dotrze. Chcą wyników natychmiast, ale nie chcą mozolnej pracy, która do nich prowadzi. Chcą sukcesu, ale bez potu, bólu i poświęcenia. A ci najlepsi? Oni pojawiają się każdego dnia, bez względu na wszystko. Pracują, gdy inni odpoczywają. Uczą się, gdy inni się poddają. Aż w końcu świat nazywa ich szczęściarzami. Szczęściarzami. Ale to nieszczęście. Ale to nieszczęście. To wybór. Nie urodziłeś się wielki. Nie urodziłeś się wielkość. Godzina budujesz wielkość. Dzień godzina po godzinie. Afirmacja alfa.